Hello, z tej strony Boberek, witam Was w kolejnym odcinku z gry Mroczne Legendy Porzucona Panna Młoda. Była chwila przerwy na moim kanale i myślę, że w ogóle będzie to taka chwila przerwy od serii The Pledge Opowieść Plagi. Teraz wracamy z Mrocznymi Legendami. Może nie na długo. Chwila. Chwila, chwila, chwila. Mała pomyłka, bo to nie jest mój profil. Tak, <laughs> oczywiście wtopa na początku odcinka. Chcę powiedzieć, że po prostu teraz będę nagrywał dodatkową historię z gry, czyli właśnie Otchłań. Dodatkowa historia. Jestem bardzo ciekawa, co się będzie dalej działo jeszcze z pojawieniem dodatku. A dobra, tak, bo są niektóre też rzeczy, które będą w dodatkach, właśnie te wróżki niektóre, więc myślę, że szykuje się fajna zabawa. No i co mogę jeszcze powiedzieć? No właśnie The Pledge 4, no to odcinki będą się pojawiały, ale no mała przerwa, bo wtedy te odcinki tak rzędami w sumie wylatywały na mój kanał, więc chwila przerwy. Jeszcze za niedługo na kanale powinna się pojawić jeszcze jedna gra, też twórców aplikacji Mobi. No a na razie już nie będę spoilerował, zaczynamy z nową przygodą, raczej dodatkiem do przygody. Dobra, wiecie co? Teraz mogę wziąć zaawansowany, bo chociaż nie wiem. Dobra, zacznę zaawansowany. Zobaczymy, jak sobie poradzę.
Join me, my love. You are mine, and mine alone. Forever.
I must go. He's calling me.
They found her near the church, sleepwalking towards the abyss. She was holding this.
What is it?
I have no idea.
Is she all right?
I'm afraid the spirit is still trying to claim its prize.
How could it be? I thought I killed him.
You destroyed the body, but not the spirit itself.
Then I'll pay him a visit and finish it once and for all.
Dad, your leg is broken, and we have no idea how to defeat, let alone find him. I think we should wait for my foster father to return from the market. He should be back in a day or two.
I'm afraid we don't have that much time.
We can't just sit here and wait.
We won't. I'll go to the place where Lili was found and take another look around. I wonder why she was carrying this. What?
No to już wiemy na pewno, że jakby po tym, co zrobiliśmy, nie wszystko się dobrze skończyło. Nadal jakby Edward przyzywa naszą siostrę, więc to jest niepokojące. Musimy coś z tym zrobić. Mamy jedynie właśnie to berło Feniksa, raczej fragment berła, bo ja bym tego berłem nie nazwał. Aha, nie mamy mapy, okej. A zobacz, jak się ładnie zmieniła pogoda. Wszystkie przedmioty znalezione w okolicy kościoła należy włożyć do skrzyni. Zabrania się zabierania jakichkolwiek pamiątek. Okej. Fragment chyba witrażu. A matko, notatniki w tej grze po prostu są. Powiedzmy, nie przepadam za czytaniem tego. 2 lipca. Straciliśmy jednego z naszych nowicjuszy. Głupiec ubzdurał sobie, że może rzucić wyzwanie duchowi otchłani. Oszukał nas i przeszedł przez wrota. Nigdy go już nie ujrzymy. Okej. Czyli już wcześniej były jakieś dziwne sytuacje z tą otchłanią, nawet u tych mnichów. 3 lipca. Postanowiłem zamknąć wejście do komnaty ognia. Żaden głupiec nie będzie już próbował przejść przez wrota. Ukryłem też berło Feniksa, aby mieć pewność, że nikt nie odnajdzie przejścia do komnaty. Okej, czyli jest sposób, żeby dostać się do Edwarda za pomocą tej sali, no i tych wrót. No ale to musimy mieć całe berło. Teraz możemy się skoncentrować na strzeżeniu drzewa. Pozostałe ścieżki do otchłani są bezpieczne. No do dzisiaj, kochani, do dzisiaj, bo za chwilę je otworzymy, a prędzej czy później. Byśmy nie zrobili żadnej głupoty, aczkolwiek nasza bohaterka jest odpowiedzialna, co już wiem po poprzedniej części. Ja się stęskniłem za tą grą, bardzo lubię klimat tej gry konkretnie. Schody prowadzące do drzewa zapadły się, nie ma sposobu się tam, okej. Może i dobrze, może i dobrze. Okej, ale mamy tą jakąś szmatkę. Okej. Aha, potrzebujemy klucza, dobra. I nie mamy kotka, to jest smutne. Wiecie, ja tak zaraz sobie myślę, że w sumie jest wszystko tak jak było. Okej, to może tym sztyletem. Ale no jednak nie, okej, klucz. No ale kurczę, jednak nie, bo nie mamy kotka. No i co teraz?
A jedno się nie zmieniło też. Ta muzyka, która jest tak fajna w tej części gry. Okej, wchodzimy. Tak, bo my wtedy w poprzedniej części, nie, znaczy no w głównej historii nie mogliśmy jakby tu wejść. A to dlatego, bo te drzwi były chyba zabarykadowane. I właśnie tym, co teraz kamienie, okej, <laughs> pierwszy jeden object w dodatku, tam, gdzie było to zejście w dół, co my właśnie wtedy poszliśmy, to teraz właśnie są kamienie, więc to jest takie ciekawe. Jedno przejście się otwiera, drugie zamyka. Matko. A tak, to jest już trudniejszy poziom, większy poziom trudności. Wybrałem i właśnie widzicie, jak nie mogę tak naciskać sobie wszędzie, jak ja to lubię, mój ulubiony sposób znajdywania, bo wtedy wiecie, co się dzieje, po prostu jakby taka blokada. Dobra, to bębenek modlitewny, fragment witraża, szkatułka, okej. Szukamy. Znaczy wy też możecie szukać, ale raczej mi nie pomożecie. Chociaż w sumie kto wie. Okej, mamy szkatułka, klucz. Szkiełko to pewnie do okularów, ale... Kurczę, ale gdzie tutaj są okulary, no? Dobra, weźmy wskazówkę. Dobra, to jest bębenek modlitewny. Matko, jak tu cicho, jak muzyka przycichła. Kurczę, aż teraz tak głupio mi się zrobiło, bo tak jest cicho. To serio, naprawdę jest tak bardzo cicho teraz w tym momencie. Dobra, gdzie? Okej. Matko, ten klucz był po prostu takiej wielkości, nie? Dobra, kreda i okulary, ale one są schowane. Okulary to ja nie wiem, tutaj mam soczewkę, szkiełko, ale... Soczewka. Szkiełko, ale właśnie nie widzę oprawek okularów chociażby, więc... No, świetnie, nie? To było po prostu... I tak dużo części, dużo rzeczy było tam wcześniej. W sumie.
Dobra, gdzieś tu musi być kreda. Okej, mamy okulary, jeszcze kreda, ale dobra. To było za tym. Mamy kawałek witraża. Okej, mamy... A nie, jeszcze nie wszystkie. O, mamy wróżkę z dodatku. Dobra, jestem ciekawy. Tris, śmiaładół, wyzwań i przywód. Ale fajnie. To ona musi mi patronować, bo lubię przygody i wyzwania. Okej. Tak. W kształcie płomienia emblemat, ale nie mamy. Okej, tu jest brud. Mamy. No właśnie, to jakby było na miejscu na berło, tylko potrzebujemy kija. Dobra, no to witraż. Okej, szykuje się niezła zagadka. Okej, ale to chyba tu będzie. Dobra, to się w miarę okej jednak robi. Wiecie co ja właśnie lubię? Takie niezbyt trudne, ale takie nawet przyjemne zagadki. No jedni tam zawsze jak w tych ocenach w sklepie Play właśnie tak oceniają czasami surowo niektóre gry Artifexów, bądź są niby za łatwe, wiecie, że oczekiwają jakichś nie wiadomo trudnych zagadek. Ja ich rozumiem, aczkolwiek sam wolę też czasami takie proste zagadki. One też są rozwijające, przyjemne i fajne. Okej, ostatnio. Ojeju. No właśnie, czyli ten witraż był po to, żeby ukazać nam, że to co już Okej, ale nie, bo no właśnie, Feniks chyba... O tak, odmienię, dobra. Matko, to... Dobra. Dobra, ja mam fatę, po prostu zgadłem, który to będzie ptak, nie? Bo ja tak patrzę, jeden akurat ten wygląda bardziej jak kruk niż jak Feniks, ale okej. Chyba, że to nie to jednak. A, no tak. Aha, dobra, to po tym mogłem stwierdzić, okej. Okej, tylko skąd wiedzieć, jakie kolory?
Właśnie mi się też wydaje, że coś przegapiliśmy. Może to będzie jakieś malowidło czy coś, albo nie. Coś musiałem pominąć. Dobra, to wygląda, jakby ktoś tam był, ale już sobie przypomniałem, że tam był ten... Taka rzeźba właśnie takiego jakby wędrowca, albo możemy też to nazwać jakąś członkiem sekty. I właśnie to jest to. Kurczę, nie wiem, co zrobić. No dobra, to chyba zgadujemy. No musi to być jakiś fresk czy coś. Chwila. Tu też nic nie ma. No ewidentnie coś tu musi być, ale nie mam pojęcia, na podstawie czego mam to ułożyć. Czekajcie. Okej, widzicie, jak się podniesie.